E, czy jestem live teraz? Zakładam, że jestem. Zobaczymy, czy to działa. Dobra, coś tu śmiga chyba. Dodam potem miniaturkę. Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, o co chodzi. Z jakiegoś korzystam tutaj oprogramowania do live'owania, ale coś nie za bardzo da radę. Widzisz mnie? Bo ja się nie widzę. Okej. Dobra, to wszystkich przepraszam za pierwsze dwie minuty, bo nie za bardzo wiedziałem, jak sobie z tym poradzić. Mm. No, zakładam, że nie jest nas dużo, bo wszyscy są w pracy. Może ja też niedługo, jak widać na załączonym obrazku, będę musiał iść do pracy. Uśmiecham się, ale tak naprawdę jest fatalnie. Znaczy jest smutno jest. Bitcoiny nam spadają, całe krypto nam leci w dół. Celsius jest zablokowany, ludzie nie mogą wypłacać swoich, swoich środków, które zdeponowali tam. Panika na rynku, oni mają chyba jakiś problem z płynnością prawdopodobnie. Zakładając, że przy tej ilości pieniędzy, jaką mieli, to korzystali z innych platform DeFi i muszą teraz tą kasę odzyskać. Czy do mnie dobrze mnie słychać, czy bardzo cicho? O, jest obraz i dźwięk, okej, ktoś mi tam podpowiada. No co to się zadziało? Spadamy cały czas. Spadamy cały czas, jest słabo. Już przebiliśmy te poziomy z dwunastego maja. Co jest dobre, to że mamy duży wolumen, nie? Także kto, dużo bitcoinów tutaj zmienia, zmienia ręce, nie? Musicie pamiętać, że na każdego sprzedającego jest co najmniej jeden kupujący, nie? Także to jest pozytywna wiadomość. Mm. Też wszyscy, ja też między innymi, cały czas powtarzają o tym, żeby jakby uśredniać cenę w dół, nie? Potencjalnie. Tutaj gdzieś w tym momencie, jak kupowaliśmy, tutaj dokładnie, to Mówiłem właśnie znajomym swoim, żeby uśredniali cenę, że słuchajcie, zacznijcie teraz kupować, teraz kupcie, kupcie za jedną dziesiątą swojego środków, które chcecie przeznaczyć. No i jeżeli ktoś się trzyma tej strategii, to na, tak naprawdę coraz niżej to coraz lepiej, nie? Bo chciał uśredniać w górę. Oczywiście wszyscy liczyli na to, że tutaj już cena odbije i, i będzie świetnie. A tutaj mieliśmy parę takich ruchów, na których duże, duże ryby zarabiały. Dlaczego się tak dzieje? No dlatego, że ludzie sprzedają. A dlaczego sprzedają? No dlatego, że, że rynek leci amerykański. Tak się zamknął w zeszłym tygodniu rynek. Tutaj było takie lekkie hopium w zeszłym tygodniu i ostatnie dni, dwa dni czerwień. Dzisiaj natomiast e, pre-markets pokazuje, że Nasdaq się otworzy około dwóch procent poniżej zamknięcia piątkowego. Dow Jones poniżej procenta. Zobaczymy, jak to będzie. Może, może być tak, że to już jest skalkulowane w cenę Bitcoina, ale może też tak nie być. Celsjusz tutaj. Z tym Celsjuszem to jest problem. W ogóle cena też spada dlatego, sporo ludzi ma pieniądze w DeFi, na przykład w Aave, w tych protokołach i mają tam po prostu kredyty pobrane. I teraz jak jest spadek, to jest ryzyko likwidacji tych kredytów, więc muszą sprzedawać swoje krypto, żeby je spłacać, bo inaczej będą zlikwidowani. Także to też nie pomaga nam. Gdzie to się zatrzyma, to nie mam pojęcia. Ale nie wygląda to jeszcze na jakiś taki blow off top. Te wolumeny są mniejsze niż, niż tutaj. To jest Bitstamp na Coinbase. Na Coinbase jest, no jest podobnie już. Więc być może, ale brakuje nam takiej świeczki, która kasuje stop lossy ostatnie i wyciągnięcie. Na szczycie nie mieliśmy blow off top, także teraz możemy nie mieć blow off bottom, nie? Takiego y, zamknięcia. Zobaczymy, jak to, jak to się rozwinie. Nie wygląda to pozytywnie. Coś miałem mówić, ale w ogóle jest ciekawostka taka, że sześćdziesiąt jeden procent osób, które są teraz na rynku krypto, to są osoby, które kupiły bitcoiny w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bitcoiny, krypto w ogóle, nie? Także ten rynek jest bardzo niedojrzały wciąż.
I tyle, nie wiem. Chciałem do was mówić o zmianie pracy, miało być to takie zabawne, <laughs> ale tak naprawdę to też się słabo czuję. Nie podoba mi się ta, ta cena, że spada w dół. Dużo bardziej, yy, dużo lepiej się czuję, jak rośnie w górę. Bardzo dużo odpowiedzi możemy mieć teraz, jak, zacz-, jak się otworzą rynki za, za dwie godziny amerykańskie. Być może, mm, być może właśnie tam będzie jakaś pozytywna wiadomość. Znaczy generalnie jest strach na, na rynkach, bo Fed ma ogłosić coś yy, znowu w, w środę. Także wszyscy się boją, że jeszcze będą podnosić stopy procentowe i to będzie niedobre dla, dla nas i dla Bitcoina i dla wszystkich. Najgorsze mogą... Generalnie jest taka teoria, że Bitcoin nie przebije, <clears throat> że nigdy nie przebije, znaczy jest generalnie tak, że nigdy Bitcoin nie przebijał swojego starego A T H. Że to był taki żelazny support, nie? Czyli super mocny. Natomiast <clears throat> wtedy jeszcze nie było DeFi, nie? I teraz dużo ludzi ma po prostu zlewarowane te pozycje swoje właśnie dzięki DeFi, nie? Możemy wziąć <clears throat> pod zastaw swoich bitcoinów, czy wrapped bitcoinów pożyczkę na, czy to właśnie na Aave, czy w tych scentralizowanych instytucjach i, i później potencjalne likwidacje będą powodować spadki większe niż, niż gdyby był to tylko rynek spot. Rynek futures strasznie manipuluje rynkiem. Strasznie y, ci <clears throat> właściciele giełd, y, znaczy właściciele, no oni, oni, w ich interesie jest to, żeby, żeby tutaj wszystkich kasować. Nie? Na przykład tutaj był, było wyjście w górę, hopium, ludzie się zapakowali, wycięcie ich wszystkich. Przecież to nie jest tak, że w tym momencie nagle wszyscy się rozmyślili i, i już przestali, <laughs> czy w tym momencie, nie? Wszystko idzie w górę, będziemy kupować, lecimy, a potem wszyscy nagle się rozmyślają, nie? Nie, tak naprawdę tu i tu i tutaj były wycięte longi, po czym tu były wycięte longi jeszcze raz i tutaj trzeci raz były wycięte longi. Hmm. W miarę optymistycznie to wygląda tutaj. <clears throat> To są Bitcoin futuresy, nie? Open interest spada, czyli tak jakby siła tego ruchu maleje, nie? Już mniej jest zainteresowany jakby handlowaniem. Top trader long short ratio.
To też spada, tak ludzie boją się chyba. Ale pozycje tutaj, to jest ciekawe, bo ci, zakładam, że ci top traderzy, to są cztery godziny świeczki jakby. Zakładam, że ci top traderzy to są ludzie, którzy, znaczy jakby większa ich część zarabia na rynku. I oni nie pakowali się w te mm, longi tak bardzo jeszcze wczoraj, czyli dwa dni temu. <clears throat> Widzieli, że jest słabo, a teraz ostatnie cztery godziny powoli zaczynają budować pozycję. Natomiast to jest jakby wszyscy ludzie na Binance, nie? To było wielkie hopium, wielkie FOMO i teraz jest tych longów coraz mniej, co znaczy, że po prostu im powycinało te longi, nie? To jest akurat dobrze, że tych longów jest mniej, bo, hmm, bo mniejsza szansa jest na likwidację. Jeżeli jest mniej pieniędzy do zlikwidowania, to, to ten ruch w dół może być, może się kończyć, nie? Ale to hopium jest też. Mam nadzieję po prostu, że, że się skończy. Czyli co, czy będziemy szukać pracy w K F C? Czy ja stejkuję moje B T C i E T H? Nie, ja nie stejkuję swojego B T C ani E T H. Eee, Natomiast zastanawiam się poważnie sam nad tym, żeby wziąć właśnie na Aave kredyt pod zastaw B T C i E T H, tylko że czekałem z tym na takie bardzo niskie poziomy, bo tylko też powiedzmy jakieś trzydzieści procent całej, całej sumy, nie? Czyli załóżmy, że tam nie wiem, jednego bitcoina. Myślę, że tak przy poziomach, jeżeli będą takie poziomy, być może dwudziestu tysięcy, załóżmy za, za jednego bitcoina na Aave można wziąć, wrapped bitcoina oczywiście, można wziąć osiemdziesiąt pięć procent bodajże pieniędzy, z tym, że wtedy, jeżeli cena spadnie w dół piętnaście procent, to trzeba albo spłacić kredyt, albo dołożyć do pozycji, żeby nam nie zlikwidowała jej. A ja uważam, że w miarę bezpie-, bezpieczny będzie taki kredyt w okolicach trzydziestu do trzydziestu pięciu procent. <clears throat> Ale to właśnie na, na poziomach tak około dwudziestu tysięcy, jeżeli zobaczymy takie poziomy. A wykres <laughs> wskazuje na to, że chyba tak. I wtedy właśnie potencjalnie można, można wejść w jakieś inne projekty albo po prostu dokupić bitcoina za to. No ja, ja tak zlewaruję swoją pozycję. Myślę, że to będzie, nie będzie to aż tak ryzykowne na tych najniższych poziomach. Tylko chciałbym zobaczyć taki flash crash, jaki był w dwa tysiące dwudziestym roku.
Jak była ta panika, gdzie mamy ten flash crash? Tutaj. Kurde, no to by było genialne, nie? Znaczy, byłoby to fatalne, ale trudne, ale to by oczyściło rynek, nie? Kto po prostu wszyscy by sprzedali ci, co mieliby sprzedać. No tutaj spadło sześćdziesiąt dwa procent w jednym ruchu, nie? I to spadło od dziesięciu tysięcy. No, jakby spadło sześćdziesiąt dwa procent powiedzmy odtąd teraz, to jakie to by były poziomy? No dwadzieścia tysięcy. Nie, dwanaście tysięcy. <laughs> No to dwanaście tysięcy to by było już, <clears throat> już słabo, nie? Znaczy, to, to, to czego się nauczyłem w, w dwa tysiące osiemnastym roku podczas Bessy, że <clears throat> zawsze może być taniej, nie? To nie jest tak, że, że jeżeli coś jest na dużej przecenie, to nie może być taniej. Ktoś mnie pytał o Unibright. No Unibright, Unibright ma się dobrze, nie? Nic w przeciwieństwie do Celsiusa, nie? Nie blokuje środków yy, użytkowników, mainnet działa, wszystko jakby stick to the plan. A że sentyment na rynku jest taki, jaki jest, to, to i cena jest taka, jaka jest. To właśnie w przypadku Unibright też był motyw taki z Aave, że tam jeden z, z holderów, czy kilku nawet z nich, cały czas sprzedają coiny, żeby pokrywać swoje kredyty w Aave, nie? Także to jest taka smutna prawda, nie? Jeżeli weźmiemy, nawet nie wiem, jaka jest cena U B T. Jeżeli weźmiemy cenę, no <laughs> U B T za chwilę będzie w cenie z I C O, nie? dziewięćdziesiąt pięć procent od A T H. No, ale cały czas dwadzieścia x od all time low. Te projekty, znaczy mnie się wydaje, że U B T to jest taki projekt, który, mm, który przetrwa mm, bessę. I te projekty, które przetrwają bessę, generalnie potencjalnie mają. Tutaj mamy, o, Base Ledger, to jest mainnet U B T. Ktoś mnie tam pytał często to U B T, może zrobię film o U B T, nie? I tu jest, mamy co? Walidatorów, dziewiętnaście nodów jest e, aktywnych, nieaktywnych, to są jakieś takie nody, które są już odrzucone. Także dziewiętnaście nodów działa, bloki cały czas są liczone, już jest <clears throat> jeden przecinek cztery miliona bloków. Ktoś tam tego używa, bo, bo nagrody są płacone. Także mm, no, w hossie tak, dlaczego nie? Teraz ten czas taki tej bessy to jest dobry czas na to, żeby szukanie, na to, żeby szukać takich według mnie coinów z solidnymi fundamentami. Niekoniecznie kupować je od razu, ale, ale szukać. I jak już będzie wybite dno, to można ewentualnie. Ja mam inną strategię tutaj niż na przykład Phil Konieczny czy, czy Kamil Gancarz. Kiedyś może opowiem o tym, jak, jak ja to rozegrałem, te rynki w poprzedniej bessie. Na razie to trzeba czekać i dollar cost average, myślę. I nie będę szukał pracy jednak w K F C. Myślę, że, że czy nie ma nic złego w pracy i nie ma nic złego w pracy w K F C, ale nie będzie chyba tak źle. Trzeba być tylko przygotowanym na to, że ten, że ten bear market może być potencjalnie dłuższy niż nam się wydawało. Nie? Ten spadek jest ok, ale, ale taki spadek byłby chyba realny też. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Robię te live'y, żeby się ośmielić trochę z kamerą, bo się stresuję jeszcze. No i tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie pod tym mm, live'em i ja potem je przejrzę i ewentualnie yy, nakręcę film na ten temat. Także, nie wiem, chciałbym was zostawić z jakimś dobrym słowem tutaj jeszcze. Zawsze może być taniej, także nie pakujcie się all in. I miejmy nadzieję, że, że gospodarka Stanów Zjednoczonych się nie wysypie, bo jeżeli się wysypie, to, to będzie bardzo źle. Pozdrawiam w takim razie i życzę wszystkim miłego dnia.
O, nie wyłączyłem.